Witam Was, moi drodzy i kochani ludzie. Ostatnio nic nie nagrywałam, bo zupełnie nie miałam weny, bo stwierdziłam, że właściwie po co na jakikolwiek temat się wypowiadać. A teraz po prostu przeglądając swoje stare filmiki, stwierdziłam, że w sumie znów spontanicznie wypowiedziałabym się może na tematy na przykład związane z ostatnimi wydarzeniami. Jest to bardzo modne, czemu nie? Więc ogólnie y, od samego początku jakoś tak pobłażliwie podchodziłam do sprawy tego całego y, wirusika. Już kiedy słyszałam, że właściwie śmiertelność występuje właściwie w ogromnej skali tylko u tych osób, które są stare, a dodatkowo mają jeszcze inne poboczne, ciężkie choroby oraz u osób, które są przewlekle ciężko chore, stwierdziłam, że nie ma się czym przejmować. Potem zaczęłam trochę interesować się finansami, giełdą i wszystko zaczęło mi się totalnie pięknie łączyć w jedną całość. Bo jednocześnie z wystąpieniem tego świruska totalnie zaczęła rujnować się giełda. Hm. I tak sobie myślę, że przecież trzeba było znaleźć jakieś pokrycie, <laughs> bo przecież wszystkie te działania mające na celu wprowadzić jakieś tam bezpieczeństwo czy zmniejszać ryzyko zarażenia się są totalnie absurdalne. Nie ma możliwości, by żyć normalnie w ten sposób i by gospodarka, która właściwie już podupada, by podupadała sobie dalej, tylko że spokojniej, z jakimś tam powodem.
Także moje podejście jest takie, że właściwie nie ma do tego większego podejścia. Kiedy trzeba było nosić maski, no hmm, na ulicy niestety, no, żeby uniknąć, powiedzmy, ludzi tak zwanych parapetów, którzy od razu by się o to przyczepili, nosiłam maskę, ale i też wychodziłam na łono natury. Pamiętam, że w ostatni dzień zakazu wejścia do lasu poszłam sobie w góry i co tam zobaczyłam? Mnóstwo ludzi na rowerach, spacerujących i szczęśliwych i zupełnie nie przejmujących się niczym. Co lepsze, wśród moich wszelakich znajomych ludzi nie znam nikogo, kto również znałby kogokolwiek, kto zachorował. Także o co tu chodzi? No. No i tak w, w dużym skrócie powiem tylko tyle. Nie chcę się nad tym bardziej rozwodzić. Ym, co tam jeszcze? Chyba nic. Do następnego, kiedy złapie mnie znowu wena.